Witam wszystkich w ten słoneczny grudniowy dzień. Mamy okres przedświąteczny, więc wypadałoby zabrać się za jakieś ozdoby świąteczne. Znalazłem kilka propozycji na Pinterestie. Oczywiście wybrałem sobie najłatwiejszą. I teraz tak, jak to zrobić? Nie wiem, ale kilka pomysłów mam, więc metodą prób i błędów jakoś to ogarniemy. I teraz tak, co jest potrzebne? Na pewno jakieś gałązki iglaste. Ja mam akurat sosnę, ale możliwe, że świerk lub jodła wyglądałyby troszkę lepiej. Żeby zrobić podstawę, wziąłem sobie taką deskę i drucik. Nie wiem, jaka to jest średnica, ale bardzo łatwo się wygina, więc nie jest zbyt gruby. I najlepiej, żeby taki był, żeby się z tym nie męczyć. No i wiadomo, jakieś wkręty, wkrętarka, miarka. Sorry za ten nieogar, ale tutaj taka nasza drewutnia, tu się tnie na bieżąco jakieś tam odpady i także nie przejmujcie się tym. No i dobra, trzeba jakoś to zaczynać. Najpierw muszę sobie rozmierzyć tą deskę na równe części pod podstawę, żeby zrobić sobie taki trójkąt. 205 cm podzielić na 3, 68? No, dużo się nie pomyliłem. 68,3. 68,3. Ja jako że mam piłę pod ręką, to już nie będę po żadne wyżynarki szedł. I użyję sobie tego, co jest. Tarcza trochę gruba, ale to też nie musi być jakoś idealnie raczej. I teraz tak, trzeba będzie zrobić coś takiego. Po środku dam jeszcze jakąś podstawę. Jeszcze nie wiem z czego, ale coś zaraz wymyślę. Ok, znalazłem sobie taką podstawę. I od tej podstawy wyliczę sobie, ile jest do wierzchu. No, na jakieś 61 cm muszę znaleźć jakiegoś palika, przykręcić do tego i potem wszystko razem jakoś poskręcać. 61 cm. Dobra, jak mam tą podstawę i ten słupek, trzeba to teraz razem skręcić. Tu sobie wyznaczyłem mniej więcej środek, żeby było mi łatwiej. No i dobra, stoi. Trzeba to najpierw przykręcić do podstawy, żeby było sztywne na dole i potem na górze i wtedy będzie ok.
Okej, jedno złapane. Ten, co do stołu przykręcił, Boże. Ja pier... Okej. Okej. No tak. <laughs> Ta podstawa trochę koślawa mi wyszła. I to będzie musiało być odsunięte. Żeby tu jakikolwiek trójkąt był. <laughs> Nie no, denerwuje mnie to już. Ta nieporadność moja. No i dobra, podstawa jakaś jest. Tu sobie dokręcę takiego kawałek, żeby <laughs> jakoś w miarę prosto to stało. Ogólnie przeraża mnie mój brak zmysłu technicznego. Ale... Okej, ulepiłem coś takiego. Teraz trzeba będzie zabrać się za ten drut. Jakoś to poobijać w kilku miejscach dookoła. Najpierw sobie złapię może tu. Kurde, chyba trochę za gruby ten drut jest, bo nie jest jakiś mega plastyczny. Tu dookoła. O. <laughs> Nie wiem, czy brać za mnie przykład to będzie dobry pomysł, ale pierwsze kółko mam. Dobra, na razie zrobiłem to w trzech miejscach tym drucikiem. I zacznę sobie układać to od dołu. Tylko może mniejsze te gałązki na początku jakby były. O. Jak się okazuje, ten dolny był zbędny na razie. Ale jak już jest, to niech będzie. Może troszkę usztywni to wszystko.
Okej, łapię drugą warstwę. Dookoła. O. Jeszcze z tej strony. Okej, na ten moment można uznać, że tyle gałązek wystarczy. Jeszcze parę detali trzeba dołożyć. No i chochoł świąteczny, aka skrzat skończony. Byłem w międzyczasie w stacjonarnym AliExpress, albo bardziej Temu teraz może, czyli w Action, żeby pokupić trochę ozdób do naszego agenta. Będzie można go jakoś przystroić. Trochę się pogoda popsuła, ale o, nieważne. Dobra, najpierw czapa. Mam nadzieję, że uda się ją jakoś w miarę głęboko włożyć. A może się nie podrze. Dobra, czapa jest. Jeszcze pytanie, z której strony on jest najładniejszy. Wstaje może. O, dobra. Teraz broda. <laughs> Ojejku. Kurde, elegancki krasnal. Jeszcze szalem go owinę. Jakoś. Przydałoby się jakoś te nóżki mu jeszcze przymocować. Tylko czym je wypchać?
O! Elegancko. Najlepiej jakby tak były. Tylko trzeba je jakoś przymocować. Wziąłem sobie drucika, może tym jakoś połapię. O! I proszę bardzo, efekt końcowy. Nasz chochoł, skrzat, krasnal, nie wiem jak to nazwać w ogóle, ale prezentuje się nawet ok. No, a żeby nasz ziomal nie stał sam, to dorobiłem mu kolegę. Młodszy braciak jest. I co, ogólnie można byłoby robić na tej samej podstawie i z jednym trzonem, bez tych trójkątów, ale wtedy potrzeba było więcej gałązek, żeby to się tak fajnie ułożyło. Także no, to już interpretacja dowolna, ja to robiłem pierwszy raz. Myślę, że wyszło nawet spoko. <laughs> Wesołych świąt wszystkim i do następnego, cześć.